Dobra, napiszę do Lawukeira, czy jest. Lawukeir. Jesteś? No dobra, to zadzwonimy. Siema, Kupo. No i właśnie dobrze jest ogólnie. I wiesz, hajs z YouTube'a się zgadza, ale Gimper mi ukradł. Ej, dobra, Lawu, zatańczmy. Wiesz, takie gangsta, zapuść jakiś beat. Lights for nigga.
No puszczaj.
To ty masz puścić.
Bo nie lubię.
Dobra, już. Nygo, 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 nygo. Lawu, jesteś?
No jestem, jestem.
Synku, do kąpania! Twój ulubiony szampan kupiłam! Mamo!